Jaki jest twój ulubiony design karty z FIFA 20? Daj znać na dole w komentarzu. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport. W otwieraniu paczek, które pokazały się jakiś czas temu, powiedziałem, że jest ono prawdopodobnie ostatnim. No chyba że wydarzy się coś wartego waszej uwagi i ten odcinek absolutnie jest materiałem tego typu. Tylu kart świecących, różnokolorowych nie widziałem, a na pewno nie nagrałem jeszcze nigdy w historii swojej przygody z YouTube'em. Tak więc mam nadzieję, że taki materiał wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. No i co mogę więcej powiedzieć? Liczę, że będziecie się bawili tak dobrze jak ja i ludzie zgromadzeni na streamach. Przypominam, streamuję poniedziałek, piątek od godziny 11. No bo działo się naprawdę dużo. Nie mam pojęcia w ogóle, czat, co jest do zgarnięcia tutaj. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, nie wiem, może będzie Ronaldo na przykład Shapeshifter. No to jest... Dlatego, słuchajcie, ja nawet nie próbuję na swoim RTG, jak już będę mógł, nie będę grał tych FUT Champions, bo nie widzę sensu, no. Nie widzę sensu walczenia o takiego Martineza, o takiego Handanowicza i tak dalej. O, Walkout Inform, żeby mieć te... Albo... Nie no, Walkout Inform. O, piękna sprawa. Podoba mi się to. Memphis Depay trafiony. Nie wiem, czy on coś kosztuje. No nie, nie kosztuje teraz, ale to jest dla nas, słuchajcie, wskazóweczka, że takiego Memphisza za 20 koła to już można do RTG wyciągać, nie? Okej, mamy Shapeshiftera, słuchajcie. Koulibaly? Nie, nie może być Koulibaly. Idrissa Gueye. <clears throat> Nie mam pojęcia, czy on coś kosztuje. Jest to na pewno karta warta uwagi. Nie oczekujecie chyba teraz, że paczki będą wam się zwracały za każdym razem. A tutaj mamy headlinera? Chyba tak. Środkowy pomocnik Hiszpania. Saul Niguez, proszę bardzo. 88 oceny ogólnej. Nie wiem, czy headlinersy nie były moim ulubionym designem w tej FIFA. No są tak piękne te karty. Co tutaj będzie? Kolejny kolorowy walkout? Jest kolejny kolorowy. Słuchajcie, co paczka, to kolorowy walkout. Miło, ej, miło na koniec FIFA otwierać te paczki z takiego powodu. Co prawda to jest Boateng, ale mieliśmy zielony walkout, mieliśmy pomarańczowy walkout, mieliśmy teraz niebieski walkout. No jest to przyjemne. A Walkout Inform może być dla nas jeszcze szczęśliwszy. Zobaczmy, Niemcy, środkowy obrońca. Nie mam pojęcia, kto jest w drużynie tygodnia. To będzie Mats Hummels! 88 oceny ogólnej. Piękna sprawa, słuchajcie, piękna sprawa, ponieważ Niemiec no jest wysoko oceniony informem, no co mogę powiedzieć? To jest kolejne przyzwoite, bardzo przyjemne trafienie. Będzie się działo w kolejnej paczce, idziemy znowuż powoli, znowuż walkout inform, więc naprawdę sypie Brazil i to jest środkowy, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, Alan, fantastycznie, słuchajcie! 86 oceny ogólnej Brazylijczyka, który jest absolutnym kotem w tej Fifie. W tej wersji, nie wiem, myślę, że nadal powinien dawać radę, więc dzisiaj dropi <laughs> fenomenalnie. FIFA, słuchajcie, EA Sports po prostu mówi, nie odchodźcie od nas, zostańcie z nami, patrzcie, jak wam leci z paczuszek, patrzcie, jak wam leci. Jest dobrze i zobaczmy ostatnią paczkę. Nawet tutaj mamy walkout inform, no co się tu dzieje?
Co się tu dzieje? Nie, przez chwilę nie wiem czemu myślałem, że to może być ikona, bo jakieś te boki wydawały mi się inne. Ale jest Sepe. Słuchajcie, nawet jedna z tych jeżeli to nawet nie są drogie karty, to zawsze no są to walkout informy, które gdzieś tam się przydadzą do kolejnych SBC i tak dalej. Ja robię streama takiego, jakiego sam chciałbym oglądać. Chciałbym oglądać streama z genialnymi trafieniami Argentyna SPO. Czy to jest Carlos Tevez? Czy to jest Carlos Tevez? 92 oceny ogólnej, nie wiem ile on kosztuje, ale kiedyś to była karta niesamowicie droga i niesamowicie pożądana. Okej. Carlito Tevez, to mi się podoba. No i to jest stream, który ja bym chciał oglądać, czat. Ile on teraz kosztuje? Dobra, ej, kiedyś kosztował 700 tysięcy chyba. Teraz kosztuje 80, ale nie zmienia to faktu, że ta karta jest kozacka. Pierwsza teraz ta paczka z ikoną, z tego runu, który przed nami z ikonami, więc miejmy nadzieję, że rozpoczniemy dobrze. No gościu oddał dla niego Baggio, więc fajnie by było trafić tutaj kogoś fajnego. Del Piero mu dajmy za tego Baggio. Anglia, SO w takim razie, SP. Oj, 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 kto to będzie? No chyba nie jest dobrze, znaczy... Nie wiem, czy Frank Lampard cokolwiek kosztuje, ale przyznam szczerze, nie wyobrażam sobie, żeby na tym etapie gry ktokolwiek chciał wpuścić gościa z 74 tempa do swojego składu. Jakby Frank Lampard to jest dobry zawodnik w rzeczywistości i jakby nie odbieram mu tego. Jeżeli ktoś jest fanem Chelsea, to świetnie. Ale rozumiecie, o co mi chodzi, no. Kolejna szansa na łzy, kolejna szansa na brak emocji, bo będzie mech trafienie. Ale miejmy nadzieję, że będzie radość, że będzie Brazylia, że będzie Pele może. Ja chciałbym Pele. Stoiczkow. Mam problem ze Stoiczkowem, bo to jest karta przekozacka patrząc na statystyki. Przekozacka patrząc na statystyki. Naprawdę, naprawdę rzadko się widzi Stoiczkowów czy Stoiczkowowów. Ale nie no, słuchajcie, cenowo jest całkiem nieźle. O, mamy headlinera, proszę bardzo. Ones to Watcha mamy. Niesamowite, że Pepe przy walkoucie nie musi zrobić 50 niepotrzebnych stepoverów, żeby wyjść za karty, nie? Znowuż Tevez? Czy to jest znowuż Tevez? Czy to jesteś znowuż ty, Carlosie Tevezie, ty piękny ty? Co się tutaj dzieje dzisiaj ze szczęściem, słuchajcie? No piękna sprawa. Jeszcze do tego Duvan Zapata! Co to jest za paka? Co to jest za paczka? Ej, nie, takiego otwierania w tej Fifie naprawdę nie mieliśmy. Nie dość, że sypie niesamowicie, to dosłownie każda możliwa karta jest potrafiana, no. Nice! Mówiłem, że na głównym kanale już nie będę dodawał, znaczy, że pewnie nie będę dodawał paczek i ten, ale taki pack opening naprawdę trzeba dodać, bo tutaj jest niesamowicie. Mam nadzieję, że ta ikona nam zabawy nie zepsuje. Lotar, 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 Lotar to nie jest.
A, Jens Lehmann. No sypie tymi zawodnikami Arsenalu, ale szkoda. Szkoda, że to nie jest Vieira albo nie Henry. No i miejmy nadzieję, że ta elita będzie dla niego szczęśliwa, aczkolwiek naprawdę nie wiem, czy tu można trafić toty. Ktoś mówił, że można trafić toty, no ale ja nic o tym nie wiem, patrząc na to, co nam tu poleciało. Zobaczmy, drugie rozdanie. No 96 Ilicic i ostatnie rozdanie. Czy będzie wreszcie powód do radości? Jakie są szanse? Jakie są szanse? Ty, Mati, ja ci proponuję, wiesz, zrób parę paczek za 15 tysięcy sobie, zagraj draft 3 razy, odpadnij w drugiej rundzie i będziesz miał lepsze karty niż to, bo ewidentnie tak to teraz wygląda. A teraz otwieramy jakąkolwiek paczkę, tam ma 3 karty świecące, Belgia, Striker, Romelu Lukaku, 88? Proszę bardzo. Mówię wam, im gorsza paczka, tym lepsza paczka dzisiaj. No to jest niewiarygodne. Kolejna, nie wiem co to jest, co to będzie? Ja nie wiem jaką paczkę otworzyłem, Niemcy, CDM, Joshua Kimmich. A, bo to jest paczka ta, przecież za elitę. Dobra, Joshua Kimmich 96. Joshua Kimmich 96, czyli on wyznacza nam sufit. To nie jest najlepsza wiadomość. To nie jest najlepsza wiadomość, bo tutaj będą 3 informy, no nie? 3 tocy. Więc to nie będzie za dobra, to nie jest dobra informacja w takim razie, że to jest Joshua Kimmich. Nie wiem, kto by tu mógł być. Manolas. Co tu w ogóle? Jakie to są mieszanki? Salvio, ile on kosztuje? Okej, a trafiamy my Sergio Busquetsa. Pierwszy nasz walkout niekolorowy dzisiaj. To jest niesamowite. Pierwsza karta niespecjalna walkoutowa dzisiaj. Takie mam wrażenie, prawda? Czas, że nie było chyba żadnego walkoutu, który byłby kartą złotą. Dobra, paczka best of teraz u niego, potem dwie paczki z ikonami, zobaczmy. To jest birthday? Niemożliwe, żeby to był birthday. To będzie Florencji. Nie, to jest Chiesa, Fede Chiesa. On chyba nic nie kosztuje, prawda? On chyba nic absolutnie nie kosztuje. To jest na pewno karta, która na RTG, która chciałbym, żeby się pojawiła na RTG, bo ja bardzo lubię Federico Chiesa jako piłkarza. I te statystyki są fajne jak na nasze RTG, no ale nie na to, żeby go otworzyć tutaj. Więc ja bym się ucieszył z Fede Chiesy szczerze na RTG, ale nie tu. Proszę, żeby to nie był duplikat, ale żeby to było coś dobrego. Hierro? Nie. Guardiola. Guardiola nie jest Brazil, właśnie nie jest to Brazil. Ajajajajaj, jest to Guardiola, SPD, 90 oceny ogólnej. No, powiem tak, tak jak każda paczka jest dzisiaj dla nas niemalże paczką z walkoutem i szczęśliwą. No tak Guardiola, no nie, no nie, no nie. Co to będzie?
Argentyna jest dobrze. Ojej. Chociaż nie, to jest bardzo dobry traf. Nie, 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 nie. Cofam, cofam, cofam. Ten Zanetti to jest bardzo dobra karta. Okej, to jest GG duże. To jest duże GG. W skali tych paczek jest dobrze. Nie wiem, wiecie, przez chwilę pomyślałem Zanetti, ale pomyślałem sobie, zaraz, to jest przecież Prime Zanetti, czyli karta już naprawdę, naprawdę topowa. Karta, która naprawdę, naprawdę trzyma poziom. I trzyma poziom cenowy cały czas. Zobaczcie na to. Powyżej 200 tysięcy monet. To jest coś naprawdę znakomitego. Co tutaj będzie? Dajmy... Jeżeli tu będzie Francja, to będzie problem, ale to jest Mexico. O Jezu. To nie są źli napastnicy ci z Meksyku. Patrząc na staty i ten... No, cenowo nie jest najgorzej, przyznam szczerze. Cenowo nie jest najgorzej. Kolejna ikona. Na, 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 na. Anglik, więc dobrze. Nie będzie ach. Napastnik, więc w ogóle spadamy na samo dno. Alan Shearer. Oj, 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 oj. Znana, znana piosenka każdego fifacza. Z niczego nie poleciało mu nic takiego fajnego, fajnego. Może teraz. Aaaa! Anglia. Są tak niesamowite ikony. Są tak niesamowici zawodnicy. A my trafiliśmy typa, który zrobił kupę podczas meczu. Tak więc w ten sposób wyglądały paczki na waszych kontach. Ale najlepsza karta wydropiła na moim koncie, na koncie Summer RTG, czyli serii, którą prowadzę głównie na streamach i zacząłem tam po prostu grać, bawić się FIFą i nie przejmować niczym. Gramy sobie w Division Rivals jakimiś beznadziejnymi składami, oczywiście bez FIFA Pointsów i powoli, powoli buduję sobie ten skład, przede wszystkim próbując wrócić do tego, co w FIFA było najważniejsze jeszcze kiedyś, czyli zabawy. Tak więc nie przejmuję się używaniem kart meta, nie przejmuję się, kiedy mecze przegrywam, bo po prostu szukam tego fanu, który mieliśmy kiedyś. Więc jeszcze raz zapraszam was na streamy, no bo dzieje się tam na przykład to. Dobra, lecimy z tym. Dobra, czekajcie. Nie widzicie wy, nie widzę ja, ja nie widzę, nie patrzę. Nie patrzę, zobaczymy, poszukamy sobie tego. Czat, narodowością czy ligą? Premier League. No to lecimy ligą, Premier League. Nie ma. Ligę. Nie ma. Serie A. Nie ma. Bundesliga? Nie ma. La Liga Santander.
O shit! O shit! No to tym Mendim pogramy, nie? <laughs> To tym Mendim pogramy czat sobie chyba. <laughs> Tak więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak radzi sobie Hazard, jeżeli chcecie zobaczyć, jak radzą sobie inne karty, jakim niesamowitym bykiem jest zwykły Muriel, to oczywiście zapraszam was na mojego Twitcha, twitch.tv/kozasport. Tymczasem mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. To był Koza, kanał Koza Sport. Dużo tego Koza Sport, ale wiecie, o co chodzi. Na razie. Piona!